Dzień dobry, witam serdecznie. Jak w tytule mowa, dzisiaj do Was przychodzę z marką Charlotte Tilbury. Ta marka i jej nowości były już prezentowane na moim kanale na jednym z odcinków premier perfumowych. Wówczas miałam tylko wiedzę o tych zapachach teoretyczną, a dzisiaj bogatsza już o wiedzę praktyczną, dlatego że ze strony Charlotte zamówiłam zestaw testerów wszystkich premier, jakie się ukazały z tej najnowszej linii od marki Charlotte, także przechodzę już do Was z moimi wrażeniami, a jeżeli macie ochotę je poznać, zapraszam do oglądania dalej. Zacznę od zapachów, które trudno mi się testowało i tak naprawdę testerki są w połowie jeszcze zapełnione, ale te zapachy mnie po prostu niesamowicie drażnią. To nie są zapachy dla mnie. Z całej szóstki są to dwie kompozycje, o których nic dobrego ode mnie nie usłyszycie, a jedynie narzekanie. I takim zapachem, który najbardziej mnie drażnił z tej całej szóstki, jest to kompozycja Calm Bliss. Od samego początku w tej kompozycji odbierałam bardzo sztuczną lawendę w połączeniu z kwaśno-gorzkimi i takimi wręcz agresywnymi cytrusami. I tak na wstępie myślałam, że skoro to nuty głowy, to z czasem ta woń się ulotni albo chociaż załagodnieje. Niestety nic takiego się nie stało i przez cały czas, jak miałam ten zapach na sobie, to czułam ten drażniący, lawendowo-cytrusowy aromat, który zdominował cały zapach. W przypadku kompozycji Calm Bliss ten zapach zarabia ode mnie 0 punktów na 10. Kolejne 0 padnie dla kompozycji, która w nazwie i w zamierzeniu twórcy miała się kojarzyć z euforyczną radością. Niestety nie w moim przypadku, dlatego że mnie ogarnia złość, <laughs> jak noszę ten zapach, a mowa o Joyphorii. W przypadku zapachu Joyphoria z nut wydawało mi się, że będzie to kompozycja, która raczej powinna mi się spodobać, ale również na wstępie wyczuwam w niej dużo syntetyczności. Tyle, że ta syntetyczność ulatnia się po chwili, ale za to wyłania się jaśmin. Jaśmin, który jest w tym zapachu solidnie wyczuwalny i niestety jest wydany w bardzo nielubianej przeze mnie odsłonie. Baza w Joyphorii jeszcze jako tako próbuje się ratować, ponieważ wykończenie jest piżmowo-kaszmirowe z dodatkiem półwytrawnej wanilii i mogło być całkiem przyzwoicie przyjemnie, ale ta nielubiana przeze mnie odsłona jaśminu przeplata się w tej bazie, odbierając całkowicie resztki mojego dobrego zdania o tej kompozycji. A teraz przechodzę do zapachów, które przyjemnie mi się testowało i zrobię taki ranking od miejsca czwartego do pierwszego. Na miejscu czwartym ulokowałam kompozycję, która dostaje ode mnie 5 punktów na 10.
Jest to przyjemna, ładna kompozycja, bez fajerwerków, a stawiałam, że najbardziej spodoba mi się z całej tej szóstki. Niestety tak się nie stało, ta kompozycja nawet nie jest w trójce, tylko jest poza podium, a mowa o zapachu More Sex. Ta kompozycja na wstępie jest bardzo obiecująca. Zapach delikatnego, dymnego drzewa z dominacją skóry, przez którą przeplatają się akordy korzenne, później bardziej jakby kadzidło gdzieś tam było. Zapach zaczyna pięknie wybrzmiewać, staje się enigmatyczny, sensualny i zapowiada się na charakterną kompozycję, lecz to tylko zapowiedź czegoś, co miało być, a tego nie ma. More Sex w pewnym momencie przestaje się rozwijać, przycicha i staje się monotonny. Pomimo tego wszystkiego jest to zapach, który przyjemnie mi się nosiło, tyle że cały czas czułam niedosyt i szczerze mówiąc troszkę byłam znudzona tą kompozycją. Kompozycja More Sex bardzo przypomina mi Mahir od marki Lattafa, z tym, że nie od samego początku. More Sex dla mnie jest drugą fazą Mahira, dlatego że Mahir na samym początku jest bardzo mocarny, ale za godzinę, za dwie to ten zapach jest łagodny jak baranek, delikatnieje, łagodnieje i właśnie ta druga faza Mahiru dla mnie to jest po prostu More Sex. Bardzo dużo właśnie tego dymnego wydźwięku charakterystycznego w More Sex odnajduję właśnie w tej kompozycji. Czas na podium i na miejsce trzecie, a więc na tym miejscu ląduje kompozycja, którą oceniam na 5,5 punkta na 10, a mowa o zapachu Cosmic Power. Ten zapach otwiera się bardzo przyjemnie, jest taki aromatyczny, delikatnie korzenny i zachodzi w tej kompozycji na wstępie pewne przełamanie błogości, tajemniczości i sensualnego wybrzmienia. Jest to zapach, moim zdaniem, dla kobiety, która lubi czarować, ale czarować swoim urokiem i zapachem, ale na krótko. I można tą kobietę porównać do bajkowego kopciuszka, który lśni swoim urokiem na balu, czym prowokuje księcia, po czym zaraz znika. Niestety zachodzi w tej kompozycji to samo co w More Sex, zapowiedź czegoś głębokiego, seksownego, zadziornego i nagle bum, wszystko staje się takie jednostajne. No ale początkowi tej kompozycji uroku odmówić nie można. Cosmic Power jest to taka kompozycja, której mi po prostu szkoda. Uważam, że potencjał tego zapachu, tej bazy, która mogła być wejściem do czegoś wyjątkowego, naprawdę kosmicznego i oryginalnego, niestety ta kompozycja maksymalnie została niewykorzystana. Pomimo tego, iż uważam tą kompozycję za niedokończoną, z niewykorzystanym potencjałem, ta kompozycja przyjemnie potrafi się nosić. Drugie miejsce zajmuje kompozycja Magic Energy i ten zapach dostaje ode mnie 6 punktów na 10. Jest to bardzo przyjemny zapach, który ma w sobie dużo zielono-korzennej świeżości, piękną drzewno-kadzidlaną bazę i woń morskiej bryzy, tyle że przypomina mi w pewnych momentach męskie wody po goleniu, takie w starym stylu. Nie jest to stały aromat, ale czuć go często podczas noszenia, przez co ma się wrażenie, że zna się ten zapach od lat. Pierwsze miejsce z oceną 7 punktów na 10 dostaje według mojej opinii najciekawsza kompozycja z całej szóstki, a mowa o Love Frequency. Jest to zapach, w którym króluje taka dojrzała róża, która jest delikatnie podbita różowym pieprzem w towarzystwie szafranu, położona na subtelnej drzewno-ambrowej i paczulowej bazie, ale jest jeszcze coś w tym zapachu, przez co staje się ciekawszy, ale również i wtórny, mianowicie bardzo lekka woń kamfory, przez co na myśl od razu przychodzą mi perełki od marki Lalique. Nie jest to identyczny zapach, ale w podobnym, tyle że lżejszym klimacie. A że ja perły od Lalique uwielbiam, to ta kompozycja najbardziej zwróciła moją uwagę. Jak zauważyliście, żadna z kompozycji nie otrzymała ode mnie oceny 10 punktów na 10, dlatego że według mojej opinii żadna z tych nowości na taką wysoką ocenę nie zasługuje. Zapachy są powtarzalne, już kilka, kilkanaście podobnych zapachów istnieje na rynku, jest w czym wybierać i to w znacznie niższej cenie. Być może kiedyś zdecyduję się na zakup którejś z kompozycji, oczywiście od miejsca czwartego do pierwszego, ale na pewno nie za taką cenę, dlatego że 150 euro za flakon uważam za cenę mocno przesadzoną. Piękna kampania reklamowa tych wszystkich nowości, śliczne kolory flakonów, kusząco zapowiadane zapachy. Niestety uważam, że marka Charlotte Tilbury nie popisała się z tymi nowościami. Jej pierwszy zapach, który powstał w roku 2016, to jest coś niesamowitego, ambitnego, a te wszystkie nowości po prostu w żadnym stopniu do zapachu sprzed lat Scent of a Dream, który niestety został wycofany, nie dorównują. Jestem bardzo ciekawa Waszych wrażeń, a więc jeżeli mieliście okazję testować nowości od marki Charlotte Tilbury, zapraszam do komentarzy, podzielcie się Waszą opinią. W dzisiejszym odcinku to będzie już wszystko. Dziękuję pięknie za obecność. Życzę Wam miłego dnia lub wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku.